Lata siedemdziesiąte jakby z jednej strony dawały społeczeństwu poczucie bezpieczeństwa, ale z drugiej jakby nie było specjalnie dużych wyborów i o wszystkim decydowała władza, czy się dostanie paszport, czy się dostanie karkówkę, <laughs> prawda, czy, czy też dostanie się jakikolwiek artykuł podstawowy, na przykład papier toaletowy. To centralne zarządzanie przekładało się bezpośrednio na, na poszczególnych mieszkańców naszego kraju i przekładało się także na mnie. W takich realiach żyłam, wychowywałam sama dziecko, więc mam w tej chwili świadomość, jak, jak, znaczy jakby czułam sama po sobie, jak to wszystko wyglądało. Te przedszkola, które w tej chwili wspominamy jako przywilej ustroju socjalistycznego, nie były znów takim przywilejem, dlatego że połowę mojej pensji pielęgniarki musiałam przeznaczyć na opłatę przedszkola. Także tego już w tej chwili nie, nie pamiętamy, ponieważ no, byłam osobą samotną, sama chowałam Sebastiana, miałam takie poczucie jakiegoś niespełnienia. Uważałam, że coś ważnego w życiu trzeba robić i ym, myślę, że na, sądziłam, że najkorzystniej będzie, jeżeli zrobię coś dla własnego dziecka. To znaczy spróbuję wpłynąć na realia naszego kraju, żeby dziecko w przyszłości żyło troszeczkę w innych warunkach.
Przepraszam, to jest za głośno.
Niemożliwe, tak?
Zdecydowanie.
Znaczy mieszkałam w naszym kraju w takich realiach, jakie były, kiedy właściwie w tej chwili już nie pamiętamy, ale jednak władza decydowała, czy dostaniemy paszporty, czy dostaniemy papier toaletowy lub karkówkę. Wspominamy te czasy, ja osobiście nie, ale jednak sondaże wskazują, że te czasy są wspominane sentymentalnie, jako z dużym jakby poczuciem bezpieczeństwa. No ja wiem, jakie to było poczucie bezpieczeństwa, te przedszkola, żłobki, o których w tej chwili mówimy, sanatoria, to wszystko było, ale jednak za opłata za przedszkole wynosiła połowę mojej pensji pielęgniarki. Były przecież też jeszcze inne opłaty plus życie. Sanatoria też nie były dla wszystkich, tak jak nam się w tej chwili wydaje.
Chowałam samotnie sama Sebastiana, który miał lat pięć sześć, pod koniec lat siedemdziesiątych i no uważałam, że coś w życiu y, trzeba zrobić poza, poza y, takim wypełnianiem swoich obowiązków y, y, podstawowych. Chciałam coś zrobić dla mojego własnego dziecka, troszeczkę wpłynąć na te realia, w jakich byłam, czyli realia w moim odczuciu niesprawiedliwości społecznej i decydowania o mnie za mnie. Absolutnie nie miałam żadnej świadomości, że działalność opozycji z jednej strony, z drugiej strony nastawienie społeczeństwa, że to wszystko skumuluje się w taki sposób, iż będzie zaistnieje rok osiemdziesiąty, sierpień roku osiemdziesiątego. Absolutnie. Sądziłam, że to będą takie kamyczki drobne, prawda, budowy jakiegoś niezależnego społeczeństwa, ale rzeczywiście bardzo drobne i nie wiadomo, czy kiedykolwiek w ogóle to zakończy się jakimkolwiek sukcesem. Także nie można powiedzieć, iż działając w opozycji miałam świadomość, <laughs> prawda, jakie zmiany zostaną dokonane. Ta praca w opozycji, ponieważ rozpoczęłam działanie w wolnych związkach zawodowych. Dlaczego zadecydował być może przypadek? Dlatego, że czytałam prasę